Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Łowców Skarbów. Tym razem jest ze mną kolega kapec89. Cześć kolego.
Hej.
Kolega jest z klanu, który mi się kojarzy osobiście z takim filmem, gdzie goście jechali na motocyklach. Trzech gości jechało na motocyklach i robiło sobie taki swój wypad, jakby przypomnienie sobie czasów młodości.
No, filmu akurat nie znam.
A był taki właśnie dokładnie film jak nazwa twojego klanu, czyli Gang Stalowych Wieprzy. Tam, także taki dosyć śmieszny, ciekawy film. Coś więcej na temat klanu powiesz? Bo tak, no mówię, taki, no chyba nie za często spotykany.
No jest nas no w sumie trzy klany. Ten jest główny jakby.
Aha,
Jeszcze inne klany to WSW, Wataha Szarych Wilków i BPL. Lisy.
aha.
<laughs> W Wieprzach gramy CW, trzeba mieć dziesiątki. Wilki grają CW, ale nie trzeba mieć dziesiątek. A w Lisach grają no, kto chce, Plutony i kompanie jak chcą.
A na tej zasadzie. No to się rzeczywiście, jak już macie trzy klany, no to nie jest tak, jest całkiem przyzwoicie. Powiedz mi tak, Su100Y. Jeden, jak według mnie, jeden z takich większych potworków w tej grze. O, tak mogę to określić. Nie wiem, czy się zgodzisz ze mną, jeśli chodzi o sam wygląd oraz o lufę. O, może w ten sposób.
No jest dosyć duży, widać go z daleka.
Mhm.
Lufę ma naprawdę potężną, na zwykłych pociskach 400 chyba 40 obrażeń i 196 penetracji. No to na tym tierze to jest naprawdę dużo. I na goldzie 510 obrażeń i mniej penetracji niż na zwykłych pociskach.
Mhm. No to jest taki ewenement, bo zwykle jest właśnie na Goldzie dużo więcej, natomiast tutaj akurat zastosowali taki myk fajny, że dali zwiększony damage, a za to mniejszą penetrację. Chyba tylko dlatego, że to jest szósty tier, nie? Żeby już to nie było za bardzo OP.
No tak, ale na szóstki właśnie, tak jak teraz, jak mnie rzuciło, to używam na start golda.
Mhm.
To penetracja wystarcza na szóstki, a strzał za 500, no to naprawdę sport się potrafi wystraszyć takiego.
No wiesz, bo sporty zwykle wyjeżdżają na cwaniaka, nie? Wyjeżdża się takim sportem, a bo on bije za 400 i on jest cwaniak, no nie? Jak dostanie taką bułę za ponad 500, no to to już się kończy cwaniakowanie.
Potrafi nawet za 600 wejść, nieraz mi się zdarzyło.
Aha. No to całkiem przyzwoicie, rzeczywiście. No to praktycznie takie ISU na szóstym tierze, nie?
No też tak na niego mówię.
No, <laughs> 542. KW1 chyba się troszeczkę zdziwił, ale mimo wszystko jak na razie kicha, że tak powiem. A, bo to jest spotkaniówka. No to rzeczywiście, to już kapują, więc tam idę na cwaniaka. Na cwaniaka. Powiedz mi tak, 494 też ładnie. Aha, cały czas z golda jedziesz. To nawet na pocisku niegoldowym, no to on by jest w stanie uderzyć za ponad 500. 500 chyba, przy 440 to on praktycznie 500, 550 jest w stanie mieć na maksa. O, no to rzeczywiście jest potęga. Powiedz mi tak, on kosztuje normalnie?
O, nie pamiętam. Ja go na promocji kupiłem. Sobie pod choinkę chyba, jeśli dobrze pamiętam.
Aha, czekaj, to sobie sprawdzę. 3250 golda to kosztuje. Czy za tą cenę, za te 3250 golda byś go mógł polecić, czy raczej lepiej byłoby czekać na jakąś obniżkę?
No, można czekać na obniżkę, ale za tą cenę, jaka jest, to naprawdę bardzo dobry czołg. Dobrze zarabia, jak na taki tier.
Mhm. Oj, za 400 niecały dostał. On ma.
Karta pomogła.
Aha. On jest wielki, nie? Wielki kwadrat i tak ma dodatkowe pudełko na górze dorzucone. To jest tak naprawdę jakie podwozie od jakiego czołgu?
A chyba KW1, coś takiego. No 60 pancerza z każdej strony.
Czekaj. No to raczej chyba bardziej sportem niż ten, bo KW1 ma 75, więc to już jest raczej. Kurczę, taka szybka bitwa. Normalnie raz, dwa, trzy, już się tam połowy przeciwników nie ma. Zostało, jest 10 do 11, co prawda przegrywacie, no ale. O, o bidula, o nie, no. <laughs> Taki hetzer to rzeczywiście żaden przeciwnik.
Nie ma szans.
Ja ci powiem tak, jak cię wyrzuci na same szóstki i niższe tiery, to tak praktycznie powiedziawszy, jedziesz do przodu i bijesz, nie? Nie? Wszystko praktycznie schodzi na strzał.
No najgorzej właśnie ze sportami. No, też mają mnie na dwa strzały.
Aha,
Ja ich też w sumie, ale podobny czas ładowania jak sport.
aha. Znaczy bardziej się chyba właśnie takich Matyld boisz, które będą cię strzelać bardzo często.
No,
O, jak widać, Matylda tutaj zaczyna już swój taniec.
no też w jarzmo potrafi za zero przyjmować.
Aha, właśnie miałem pytać, czy on cośkolwiek rykoszetuje. Widzimy, Jarzmo tutaj coś tam dostałeś, więc. Natomiast tutaj reszta chyba nadbudówki to chyba nie zero szans na jakieś rykoszety, nie?
Raczej nie pamiętam, żebym coś odbił.
O, 470 strzał, ten KW się. O, KW ma zwykłą 122 trolla, więc raczej nie powojuje za bardzo.
No, tu mnie nie widział nawet.
Właśnie, jaki zasięg to ma widzenia? Czy on jest taki.
No, chyba 350, jeśli dobrze pamiętam.
Aha, czyli taki z.
Z grupy takich tak zwanych ślepych czołgów jednak, bo on raczej radzieckie czołgi, te czy tam te deki na niższych tierach to są tak zwane, no to są ślepe czołgi, nie?
No do tego wożę lornetę ze sobą.
Właśnie, miałem pytać. Lorneta, siatka oraz
Dosyłacz.
dosyłacz. No to standardowo. No to w teorii jeszcze można byłoby zastosować wentylację, no ale jak to chce. Nim się raczej nie kampi, nie? Także raczej tak średniej się. O, artyleria ładnie, ładnie ci pomogła. To taki średni czołg do kampienia, nie? Taki lepiej właśnie gdzieś tam się trzymać w drugiej linii, żeby wspomagać tym swoim potężnym walnięciem.
No jak jestem na topie, to jadę do przodu zwykle.
<laughs> I w tym momencie jest tylko co 12 sekund, nie, przepraszam, 13,5 sekundy strzał i schodzi, tak?
No większość.
Mówisz, że on w miarę dobrze zarabia. Nawet jeżeli bije z golda, to nie ma jakichś tam problemu, żeby wychodzić na plus?
Nie ma. No, tak z takiej bitwy to no jak bez tych dodatków to spokojnie 60 tysięcy by zarobił, myślę.
Mhm.
50, coś takiego. Jak na szósty tier to myślę, że dosyć dobrze.
Z premką czy bez?
Z premką.
Mhm. No, T49 się nie spodziewał troszeczkę. Zanim obrócił lufę, niestety T49 trochę wolno obraca lufę, ale no, zanim obrócił lufę, to już go nie było. I teraz tak, no jedziesz, zawsze jedziesz na tą stronę, żeby mniej więcej bić się z takimi ciężkimi czołgami, czy raczej wolisz, czy akurat pojechałeś w tym momencie tylko w ten sposób?
No tam akurat chciałem stanąć, trochę przykampić. Myślałem, że coś środkiem pojedzie, bo widziałem, że dosyć czerwono było w przeciwnym teamie, no ale nic nie pojechało. No, to musiałem załatwić ciężkie czołgi, bo nasze sobie nie poradziły.
Mhm. No ja mnie się właśnie to czasem podoba, wiesz, jak tutaj wyjeżdżasz na niskim tierze i widzisz właśnie takich, że tak powiem, bardzo początkujących graczy, bo ja już nie mówię nawet o pomidorkach, tylko tacy bardzo początkujący gracze, którzy zasuwają tutaj taką właśnie albo środkiem, albo nawet wyjeżdżają tutaj na tą linię tam 6 i sobie tak cisną do przodu, nie? No to tak czasem to dobrze nawet działa, bo w tym momencie oni ci podświecą i ty jesteś w stanie tam niszczyć, więc to ma to swoje plusy, minusy, prawda?
No tak, a niestety tu nic nie pojechało. No bo teraz szukam tej arty.
<laughs>
Skampiła tam.
M41.
Skampiła się tam, gdzie myślałem, że się skampi. Też gram dużo artą i też bym się tam schował.
Aha.
A to już cię nie lubię.
Takie.
<laughs> Nie, nie cierpię artylerii, także jak zresztą wszyscy wiedzą o tym.
Raz cię spotkałem naprzeciwko, na arcie byłem, ale nie trafiłem cię niestety.
Aha. No to dobrze, bo inaczej bym. Ja bardzo się denerwuję, jak dostaję od artylerii, bo uważam, że to w dalszym ciągu jest nie fair. Takie granie, jeżeli ja już kombinuję ze wszystkich stron, już walczę, no to i dostaję nagle takie coś z nieba. Mm,
No, ja lubię artą akurat. <laughs> Mam chyba z 8.
e, o kurczę, no to ładnie. Ale się ładnie skampiła, dojeżdżasz do niej bez mała na 20 metrów i dopiero wtedy ją wyświecasz, nie?
On tu w takim miejscu stała, że no, było kiepsko trochę do niej zajechać.
358 HP, to jest piąty tier. No jakby cię dobrze trafił, to chyba ściągnie cię na hita, nie wiem, nie znam się na artyleriach.
No mogłaby.
Mm. Powiedz mi tak jeszcze, czy rekrutujecie do klanu? Czy jakieś tam potrzebujecie ludzi? Nie wiem.
GSW to jest już chyba pełny, no, ale do reszty klanów przyjmujemy, tam jest miejsce.
Mhm. Mhm. Okej. Także, o,
Dostałem.
powiedzmy tak. Ja się czasem dziwię, no nie? Jak te artylerie strzelają właśnie w taki dziwny sposób i trafiają, no nie? Przecież tam celownik jest na pół ekranu, a on cię jeszcze tak mimo wszystko trafia.
No czasem się uda.
A w tym momencie się tobie udało, bo... O, w tym momencie się nie udało.
O, <laughs> już spudłowałem.
<laughs> I co? I teraz troszeczkę cieplutko, nie? Jo!
O, strzeliła. <laughs> No to już przyceluję.
To takie M47 to chyba trochę szybciej ładuje, no nie? Niż takie inne artylerie.
20 parę sekund.
8 fragów. No to całkiem taka miła, sympatyczna bitwa. No w sumie dosyć długo trwająca nawet, ale...
No, długo tej artylerii potem szukałem.
No, dokładnie. Czyli tak, dostałeś odznakę mistrzowską, dostałeś Radleya, dostałeś duży kaliber, specjalistę oraz obrońcę. Zobaczmy sobie dokładnie. 4367. To jest dużo na tego TDK, czy taka powiedzmy średnia bitwa? Dobra, czy dobra bitwa?
No, przyzwoicie. No, zdarzało mi się, że miałem więcej, no ale na tych tierach no, trochę długo też ładuję. No, przez to też nie można tak dużo zrobić.
Mhm, mhm, mhm. Czyli ty mówisz, że jeżeli wyjedzie na ciebie taki KW1, nawet KW1, KW1 to już będzie chyba problematyczne, no bo KW1 trochę szybko strzela, nie? Także może być duży problem. KW1S mniej więcej porównywalnie ładuje, także. To jest taka, tak nie, to nie jest lufa taka sama jak w tym. Trochę celniejsza chyba. Tak, 0,38 celności i 2,9 sekundy przeładowania.
No, celność no, dosyć dobra jak na ruskie.
No to faktycznie, no to już jest całkiem przyzwoite.
Jak na rosyjskie to jest super, bym powiedział.
Mm, no. Potencjalne 1140, no to całkiem ładnie, zważywszy na to, że masz chyba 890 swojego własnego.
700 HP.
A 700 HP ma? A, no tak. No to nawet jeszcze lepiej. Obrony bazy 78 punktów. Nawet się zdziwiłeś, prawie 3 km. Tutaj chyba jakieś dodatkowe były bonusy za te 75 tysięcy, no nie?
Tak, za 4 fragi.
Na 4 fragi. No to ale i tak widać, że zarobiłeś ponad 70 tysięcy na czysto, mimo strzelania z goldem, czy 30 tysięcy. Tam chyba 5 pocisków goldowych, czyli ten pocisk goldowy wcale nie jest taki drogi.
Około 4000, 4 albo 4400.
Aha. No ale przy uderzeniu, no słuchaj, jeżeli ten pocisk potrafi uderzyć za ponad 500 i kosztuje 4400, a pocisk z T71 kosztuje 5600 i bije po 150, to jest różnica, nie?
No.
<laughs> Prawie 3000 expa. Powiem szczerze, że ja nie wiem za co tak duży exp aż, ale możliwe, że on ma jakieś bonusy do expa właśnie i dlatego aż prawie 3000 expa, normalnie niesamowite. Do tego dostałeś jeszcze jakiś dodatkowy bonus, czyli prawie 7000 podwójnego expa. Piękne. Pięknie, normalnie, naprawdę, naprawdę zacny wynik. No, czyli tak, podsumowując, Tedek, który jest po pierwsze brzydki, to jest moje zdanie, że jest brzydki, ma niesamowite walnięcie, strasznie długi reload, ale jeżeli ktoś kupiłby go nawet za golda, za te 3250 golda, to w sumie nie robi takiego złego biznesu, tak?
No, świetny czołg, jak na szósty tier to naprawdę polecam.
A jego wyrzuca często na przykład na ósemki?
No raczej rzadko, często jestem na górze.
Aha. Czyli jeżeli ktoś by chciał, a i na przykład byłaby promocja i on by kosztował 1000, prawie 1600 z groszami, no to brać nie zastanawiać się, tak?
Tak, ja go kupiłem właśnie za pół ceny jak był i Dicker Maxa jeszcze chyba kupiłem razem z nim, ale Dicker Max mi nie podszedł.
Aha. Aha, rozumiem. Czyli tak mówię, jeżeli będzie promocja i ktoś będzie chciał kupić sobie jakiegoś takiego zarabiacza w miarę przyzwoitego, to spokojnie i nie kosztującego majątku, to kupcie sobie jakiegoś golda właśnie tak gdzieś koło 2000 i wyczekujcie na okazję.
Tak, polecam.
<laughs> Dobra, chcesz kogoś pozdrowić?
No, mogę pozdrowić kolegę Kłapouchego, który ostatnio się obraził na mnie.
No to mam nadzieję, że dzięki temu się odobrazi na ciebie, także i będzie z powrotem, nie wiem, gracie razem?
Tak, właśnie się obraził, bo wziął premium tanka FCM-a, a ja wziąłem Spotera szóstkę i rzucił nas na dziesiątki i się obraził.
Aha. No, powiedzmy, że nie powinien się obrażać, no w każdym razie na pewno mu przyjdzie.
No.
Dobra. Dzięki w takim razie za pokazanie tej bitwy. Ja powiem szczerze, nie znam tego TDK, widziałem go kilka razy, jakoś tak nie był to jakiś strasznie trudny przeciwnik, no ale wiadomo, że jeżeli on złapie się go na przeładowaniu, no to łatwo go zniszczyć. Ale jak widać, to uderzenie takim radzieckim działem, no to rzeczywiście robi wrażenie i chyba tyle. Także jeszcze raz polecamy.
Tak, polecamy.
Dobra. Dobra. Dzięki w takim bądź razie. Ja wam mówię do usłyszenia.
Cześć.